W niedzielę w Dzień Dobry T V N. Czekała na tę chwilę kilka lat. Debiutu sprzed trzydziestu lat.
Dzień dobry T V N. Dziś o siódmej czterdzieści pięć. Wielki start nowego MasterChefa.
Witajcie w MasterChef.
Nowy początek dla mnie.
Poznaj świat nastolatków od kuchni. MasterChef Nastolatki. Nowy program dziś o dwudziestej w T V N.
Mierzymy się z wielkim zagrożeniem. Zabij ich wszystkich. Musisz być gotowy.
Premiera T V N. Duna. Dziś o dwudziestej. Mocne wejście Magdy Gessler
Czy to jest czysto? Sprawdzam.
w nowy sezon.
Czas pokaże, co dalej.
Kuchenne rewolucje. Nowy sezon od czwartku o dwudziestej pierwszej trzydzieści pięć w T V N. Tej wiosny nic się nie ukryje.
Nie mogę z tobą być. Całe nasze małżeństwo oparłeś na kłamstwie.
Ukryta prawda. Nowe odcinki od poniedziałku do piątku o szesnastej pięćdziesiąt pięć w T V N.
Oto pytanie za milion złotych. Hmm, no i tu się robi problem.
Może być wyjątkowo bogaty sezon wielkich wygranych. Milionerzy od poniedziałku do czwartku o dwudziestej pięćdziesiąt pięć w T V N. Nowe wyzwania.
Max, to on to sprawca!
Rzuć broń! Biegnij!
Zawsze pod wielką presją. Detektywi. Nowe odcinki o nowej porze. Od poniedziałku do piątku o osiemnastej w T V N.
Ta historia nie miała prawa się wydarzyć. Śmierć w trakcie badania rezonansem magnetycznym. Wstrząsająca historia, która mogłaby spotkać praktycznie każdego z nas. Zapraszam o dziewiętnastej czterdzieści pięć.
Zamordowano młodą kobietę.
Córka prokuratora okręgowego.
Czy wyścig z czasem? Odwilż. Premiera telewizyjna jutro o dwudziestej pierwszej trzydzieści pięć w T V N.
Każdy z nas pragnie w życiu.
Niezwykłe stany Prokopa. Nowy sezon od niedzieli o jedenastej czterdzieści w T V N.
Koniec, którego się obawiałeś.
Tom Cruise. Mission Impossible Fallout. W piątek o dwudziestej.
Nie może być tak, że samotni starsi ludzie potrzebujący codziennego wsparcia zamiast pomocy są zamykani na...
Hanny Paczulskiej. Policja zamknęła śledztwo, uznając, że kobieta zginęła w wypadku samochodowym. Katarzyna Kowalik i Maciej Dębosz odkrywają, że auto sędzi miało uszkodzone
Tylko rodzina. Tylko rodzina trzymała mnie przy życiu.
Zakontraktowane imprezy.
Będziemy mieli pieniądze, żeby spłacić tę zaległość.
Wybierzecie to na siebie, jesteście spokojni.
Tak.
Jesteście przekonani.